Gospodarstwo państwa Iwony i Leszka Kacprzyków położone jest w Mosinie, w powiecie stargardzkim, w województwie zachodniopomorskim.
Nazywamy się Iwona Lech i Michał Kacprzyk. Prowadzimy gospodarstwo rolne we wsi Mosina, gmina Dobrzany, o powierzchni sto pięćdziesiąt osiem hektarów. Na polach uprawiamy zboża, rzepak, kukurydzę i buraki.
Prowadzenie działalności rolniczej rozpoczęli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku od zakupu trzynastu hektarów gruntów. Potem przejęli trzydziestotrzyhektarowe gospodarstwo rodziców, a następnie sukcesywnie zwiększali areał gruntów. Gospodarze zmodernizowali i dostosowali do aktualnych potrzeb stare obiekty oraz wybudowali nowe, a także kupili nowe, wydajne maszyny i urządzenia rolnicze. W prowadzeniu gospodarstwa pomaga państwu Kacprzykom ich syn Michał. W ramach tej kooperatywy panowie podzielili się obowiązkami. Pan Lech zajmuje się uprawą gleby i koszeniem kombajnem, a syn siewem i opryskami. Pani Iwona natomiast hoduje drób, zajmując się domem i obejściem. W obszernym, ogrodzonym siedlisku na uwagę zasługują ciągi komunikacyjne i place manewrowe. Duża ilość terenów zielonych i część wypoczynkowo-rekreacyjna z pięknymi roślinami, altanką, grillem i wędzarnią oraz z wydzielonym placem zabaw dla dzieci. Pan Lech jest aktywnym społecznikiem. Przez wiele lat był sołtysem wsi Mosina, a teraz działa w izbach rolniczych. Rolnicy w ramach odpoczynku i dbania o dobrostan chętnie korzystają z turnusów rehabilitacyjnych w centrach rehabilitacji rolników K R U S.
Start w konkursie daje nam motywację do poprawy bezpieczeństwa i higieny pracy we własnym gospodarstwie i zachęcamy pozostałych rolników do startu w tym konkursie.